Zrobimy sobie teraz technikę stretch. Yy, jakbyś mógł. Połóż sobie tutaj koszulkę i teraz tak. Mhm. I połóż się na boku, tyłem do mnie, przodem do mnie. Teraz tak. Technika stretch. Pierwsza technika rotacyjna, jaką będziemy robić. Pacjent leży osi długiej. Układamy pacjenta w ten sposób, że noga bolesna jest na górze, zgięta w kolanie, kolano leży lekko poza kozetką. Ręka pod głową, swobodnie, druga ręka luźno na klatce piersiowej. Czyli teraz pacjent jest ułożony prawidłowo. Teraz pozycja stołu, stół jedzie jak najniżej. Stół jedzie jak najniżej po to, żebyśmy mogli później dać ciężar ciała. Czyli stół maksymalnie obniżony. Pozycja terapeuty. Prostopadle do pacjenta, nie prostopadle do stołu, prostopadle do pacjenta. Ale jak pacjent leży w osi stołu, no to to jest równoznaczne. Jedna moja ręka będzie lądowała na krętarzu. Nie na talerzu biodrowym, nie na nodze, tylko na krętarzu. Więc w tym celu mogę? Masz tu związane? Ok, dobra. Czyli w tym celu układam sobie rękę na krętarzu. Swobodnie. Płaska ręka, tak żeby nie uciskać, bo krętarz jest generalnie bolesny na ucisk. Druga ręka wysoko piersiowo. Czyli nie tak, nie na kości ramiennej, tylko wysoko piersiowo. Nawet u kobiet się spokojnie zmieścicie. Żeby nie uciskać przez pierś, bo to może być bolesne. I teraz tak. Co robimy? Stoimy prostopadle za pacjentem i pozycja pacjenta skontrolowana, jest w porządku. Pozycja moja jest w porządku. Czyli muszę te techniki wszystkie, manipulacje robić w takich butach, żeby się nie ślizgać. Jeśli mam buty, które się ślizgają, to muszę to robić na bosaka. W skarpetkach się nie da. I teraz dochodzimy do czucia rotacji. Czucie rotacji oznacza, że barki i miednica idą symetrycznie. Czyli tyle samo barki i tyle samo miednica. Czyli to jest, jakby można powiedzieć, faza rąk. Spokojnie dochodzimy do czucia końcowego rotacji. Teraz popatrzcie się, widać? On jest na końcu tej rotacji. Dalej się nie da. Jeśli go pociągnę bardziej tutaj, to się zabiera miednica. Jeśli go popchnę bardziej miednicą, to się zabierają barki. Czyli teraz jest koniec rotacji. No to tylko tyle na razie. Czas.